Siemaneczko, to Kuba i dzisiaj jest kolejny odcinek z Among, znaczy z tego, z Brawl Starsa, już mi się myli, bo same odcinki z tego, z Among Usa były. I pamiętajcie, że jeden słupik nagrywam z twarzą, bo mówiłem to w którymś tam filmiku. No więc subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, dajcie jakiś świąteczny komentarz, bo już niedługo święta. I otwieramy sobie mega boxa, znaczy to nie tu, w sklepie, bo jest za darmo. A i tak w ogóle dzisiaj odcinek będzie z Olkiem. No i uwaga, czy coś będzie. I jest piąteczka, więc nic nie ma. Dobra, teraz się Olek przywita. Olek! Czekaj, muszę się wyciszyć, bo się wyciszyłem. Olek, przywitaj się z widzami.
Siema, Marianu.
<laughs> No, typowy Olek. Podajcie na jego kanał. Spoko Olek. No. Link w opisie podam pewnie, ale może tylko. Bo się źle przywitał, więc może tylko mu dam link w opisie. No, tu mam jeszcze gemy do odebrania. No i jak wbijecie jeszcze jeden suba, no to odbieram to wszystko z Alei Pucharków.
Dzień dobry.
A no jeszcze Natalka jest od 1000 do
Trochę mnie wkurzyłeś.
2400, no bo dwa pucharki, no to łatwo bić, co nie? No i dzisiaj jest odcinek z robienia mapy, więc robimy mapę. Z Olkiem walczymy, kto zrobi lepszą mapę chyba, jak mu się będzie chciało. Solo będziemy robić. Kurde. Tyk, tyk. Zróbmy to. Solo. Nie wiem, jak to się może nazywać inaczej. O kurde, mało baterii. To tak się to pisze?
Stary, no i teraz właśnie odbieram, ale zasubskrybowałem cię na innym koncie.
O nie, dobra. Serio, żeś mnie zasubskrybował?
Tak.
<laughs> No najgorzej, dobra.
A mi spoko Olka cię zasubskrybowałem.
Dobra, to zaraz, jak zrobię tą mapę. O kurde, to są różne grobowce. Ale pogy.
A
Pogers. Zrobiłem takie coś.
Robimy te mapy?
Naokoło mapy. No to ja już robię, ja już zacząłem. O kurde.
Bo ja gram w Fortnite.
Dobra, pyk, pyk, pyk. Żeby tak... Bo nie wiem, ile jeszcze tego mogę postawić, ale żeby trochę było. Tu zrobię, żeby można było się ochronić bardziej. Tu też. O kurde, bo ja wam mówię, dobra, się wciszam. Bo dam im pomysł, jak zrobić mapę jakąś. To zrobimy, żeby każdy gracz mógł się chronić przed tym. No i spawna oczywiście z dwóch osób damy na środku, co nie? Tutaj zrobimy jeszcze takie długie bardziej. O kurde, co ja tu zrobiłem, to ja nie wiem.
I dobra, no i zrobiłem tutaj takie dłuższe. Tutaj jeszcze jedno takie na rogu. Pyk, pyk. No i jak chcecie następne odcinki z Brawl Starsa, to zostawcie łapkę w górę, suba, no i zostawcie komentarz jakiś, na przykład chcę Brawl Starsa, no i napiszcie też świąteczny komentarz. Co nie, no już nie gadam o tych. Dobra, pyk, tu robimy takie coś. O kurde, jak ja nie umiem krzaków stawiać. Ale te krzaki są takie fajne kolory mają. Ja wiem, że one są już dawno. Tutaj zniszczymy to tam. Muszą być takie też małe, co nie? Takie malutkie, takie. Zróbmy takie też takie rozwalane po całej mapie, co nie? Dobra, tutaj też. Dobra, niech będzie takie pyk. Pyk. Tu zrobimy na 4. Na rogę zróbmy takie te. Musimy się wyciszyć, bo będziemy mogli usłyszeć. Nie wiem, czy też co mówiłem, jestem jakiś, nie wiem. Dobra, czekajcie chwileczkę. Kurde. Dobra, jestem. Jestem już, dobra, to pyk. Teraz takie coś. No i krzaki już chyba zrobiłem. Chyba żeby tu jeszcze takie środkowe coś, takie długie bardzo. Tak jak jest w tych mapach. Pyk, pyk. Kurde, źle postawiłem. Usuwam to. Wiem, że mogłem to na końcu usunąć, ale mi się nie chce. Ech. Pyk. Ech. No kurde, no ja umiem to stawiać, czy co? Dobra, tu już zostawię. Pyk, tutaj będzie się kończyło. No nie, to będzie się łączyć. Dobra, to muszę to usunąć. A i wbijajcie na mojego Discorda. Się nazywa XGV Team. Bo no nie wiem. Pewnie zmienię zaraz nazwę, więc w następnym odcinku powiem, nie wiem. Coś tam, coś tam team. <laughs> Nie wiem, w sumie nie wiem, jak go nazwałem, bo już nie pamiętam. Bo nazywałem go z 20 razy. Najpierw coś tam był, nie wiem. Później XGV Team, a teraz chyba nie wiem, co jest. Dobra, sprawdzę i wam powiem. To czekajcie chwileczkę. Kurde. Boże, jak jestem głupi. Nazywa to się Ziomeczki Kubixa, więc wbijajcie tu. No i tu zrobimy może takie jeziorko? Taki kwadracik. Ale to fajnie wygląda, co nie?
To wygląda jak takie jeziorko kwasu, co nie? Pokrzampowe. Ja się tak myślę, napiszcie w komentarzu, czy ładne, czy brzydkie jakieś. Tu zrobiłem jakąś taką rzeczkę. Ja można zrobić takie coś? Nie, no to nie będę robił takiego czegoś, tylko zrobię po prostu taką rzeczkę.
Jak tam to wam wychodzi?
No, tak średnio mi wychodzi, ale jakoś jest. No dobra, Natka się pytała, czy jakoś wychodzi. Ja nie wiem, czy ją słyszycie, no bo słabe mam to ogólnie.
Ej, Kuba, dawaj, jak będziesz grał w Fortnite'a, to lecimy ten na tą nową snajperkę ogniową, bo mi na nią wystarczy i ją kupuję.
Więc my tu gramy Brawl Stars, a chłop mówi, dobra, dawaj, jak będziemy grać Forza, no to dawaj, lecimy na tą snajperkę, bo ja mam na nią hajsu tyle, co nie, no bo wiecie, pewnie wiecie, że gold jest.
Ja nie lubię mapy, ja gram w Forta, lol.
LOL. <gasps> To można tak to robić? Kurde, jak ja to zrobiłem? O Jezus, jestem głupi jakiś. Znaczy to wiadomo, ale że aż tak? To usuwam. Ale no nie wiem, tyle lawy, znaczy tego czegoś. Zróbmy jeszcze takie te. Pyk. W ogóle nie wiem, zrobię prostą ścianę gdzieś tu. Ale to będzie blisko strefy, wiem, ale zróbmy to jakieś głowy, czaszki, nie wiem, coś, jakieś coś. Pyk, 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 pyk. Dużo niech tego będzie na mapie. W sensie no w dużych odległościach, ale niech będzie dużo. W sensie i tak na to nikt uwagi na to nie zwraca, ale będzie ładnie, przynajmniej. Pyk. O kurde, to już się kończy, no to kurde. O kurde. Dobra, pyk. Pyk. Pyk, o kurde. No i chyba jeszcze tu pyk, pyk, pyk i pyk. No i oczywiście trzy głowy. Heady. No dobra, tutaj za dużo tego ewidentnie. No dobra, to pyk, teraz tu. Zróbmy takie coś. Kurde, za blisko. Blisko. I takie coś i beczki jeszcze. Kurde, ja mogę to jakoś postawić ładnie, czy nie, no bo dadzą pewnie te i łapki w dół. Ja w ogóle tego nie ogarniałem. I później się zorientowałem. A, no tak, to są głosy.
Dobra, zrobimy te drzewa tu, a to zrobimy tu, wiecie, żeby chłop sobie zniszczył to, żeby tu wejść mógł. To jest na przykład dobre dla tego. Kim ja ostatnio grałem, że tak robiłem? Dynamike'iem? Nie, nie no kimś tak robiłem, Dynamike'iem czy kimś innym. Zróbmy takie coś tu jeszcze, po dwóch stronach. Nie symetryczne pewnie, ale ważne, że jest po dwóch stronach. <laughs> Gdzie to jest tu? Pyk. Ech. Dobra. Ja mówiłem, że respy wezmę. Kurde, jak to się bierze? O, usunąć chyba muszę. I bliżej to zrobię. Te respy w ogóle. Pyk. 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 I chyba wszystkie tak. Dobra, więc... A jeszcze Power Cubesy musimy wziąć właśnie. I tak mapa bez Power Cubesów. To by było wiadomo, że wszyscy by dali, o kurde. Tego ja ostatnio grałem taką mapę, że w ogóle było całe w tych takich tych, no w takich beczkach jakby takich, tylko że no wiecie, na tej innej mapie. Znaczy, no nie tymi beczkami, tylko tym, co nie? Takim piaskiem jakby, ziemią. No i tam 10 osób się respiło, <laughs> czy z 20. No 10, no w sumie, Boże, ja dawno w tą grę nie grałem. Ile zostało? 5? No to chyba powinno wystarczyć. Pyk. Pyk. Ech. Dobra, no i teraz tutaj zróbmy pyk. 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 I pyk. Aha. <laughs> No to usuwamy jednego, żeby było tego usuńmy. Pyk. Pyk. Okej. Teraz Power Cubesy zróbmy tu. Ja! A mogę tego nie psuć? Dobra. Pyk. Pyk. Dobra, zróbmy to 3 Power Cubesy. Zróbmy tu tak jakoś. Tu zróbmy 2, 3. Zróbmy tak porozrzucane. Wiem, że to będzie słabe, bo każdy będzie mieć po 3 Power Cubesy, ale żeby też mogły zaniknąć strefy te Power Cubesy. A i na środku, co nie musi być najwięcej.
Zapomniałem ci powiedzieć, ale w Fortnite jest ten event świąteczny.
No. Ja mówiłem, że ten Olek mówił, wiesz, że jest jakieś coś darmowe w Fortnite, potem chłop mówi, dobra, to był bait, po czym ja oglądam live'a Ernesta, a później pokazuje, że jest emotka do odebrania i chłop mówi, co? Co jest? <laughs> Jak Olek się wkurzy po tym odcinku, to się nie dziwię. Więc Olek, proszę nie wkurzaj się, jak to oglądasz.
Kubiks, jak ci wychodzi mapa?
Już robię power cubesy, teraz spawny będę robił. I odbijacze. Ja już kończę.
Ja tylko wylewam wodę.
Okej. A no to Natalka już zrobiła. Zróbmy z... Nie, dobra, nie. Żeby... Zróbmy... Usuń to, usuń to, usuń to. Dobra, to zróbmy jakoś stąd? Tu jakoś.
Ej, wiesz, że samoloty powróciły?
<gasps> Nie mów, samoloty powróciły? Ale pog.
Masz mikro wyciszone, jak coś.
Wiem. Ale pog, to nie, że samoloty wróciły? To dość źle. Czemu to jest czerwone? O, what? A tu w ogóle nie ma nic. XD. Jak się to... A, tak się to obraca. Kurde, a to mogę? No ja! O, Poggers. Tu zróbmy na skos, tu też. Tylko nie w tą stronę. Okej, pyk.
Stary, bowiem śnieżną rybkę.
<laughs> XD. O nie, to nie jest środek tutaj, kurde. Ech. Ten odbijacz. Aha, to jest...
Ta rybka utrudnia grę, bo jest na tych kostkach.
A, no to jest słabe. Akurat. Dobra, zróbmy tu odbijacza, żeby można było z tego spawna pójść od razu do tego. Kurde. Ja cię. Ten odcinek będzie trwał krótko jeszcze. Jakieś 5 minut, czyli 20 minut. No to bardzo króciutko. Oczywiście z moim skillem wszystko jest możliwe. A i ogólnie jeszcze raz mówię, że jeden sub chyba został do 200 subskrypcji, a na 20 subskrypcji pokazuję twarz. Nagrywam z twarzą, ale nie wiem, tak szybko wbiliście, że chyba zrobię na 25, ok? Jeszcze nie jestem gotowy. Kurde.
Więc jeszcze 5 subów dajcie. Kurde. Pyk. No i takie odbijacze mogą być chyba, co nie? Tu zróbmy jeszcze takie coś, żeby tu na pewno dużo osób chodziło. Pyk. XD, jak to źle wygląda. O nie, to tak źle wygląda. Ja nie wiem. Dobra, chyba mapa skończona. Dobra, mówię już. Skończyłaś mapę, bo już skończyłem.
Kuba, masz zamiar grać w Fortnite'a?
Zapisz. Co?
Masz zamiar ze mną pograć w Forta dzisiaj?
No, kiedyś. Siatka, co to znaczy siatka? Aha, XD. Co to robi? I co robi ta siatka jakaś? Czym tu można wyjść, czy co? Ech. Jeśli wyjdziesz, utracisz niezapisane zmiany. No przecież zapisałem, no ja cię. Siatka. Anuluj. Czemu tego zapisać nie mogę? Już tu nie ma tego czerwonego.
No to może masz jakieś błędy?
Błąd przy zapisywaniu mapy jest. What?
No to może coś czerwonego masz?
Czerwone szukam. Tu nie ma. Pewnie jestem za głupi na tą mapę. I w ogóle na tą grę. Pewnie za dużo cubesów wziąłem. Po bokach tu. No nie. Pyk. Co tu zrobię to? Co teraz mogę zapisać? A, tu jest takie coś. O Boże, dobra. Zapisz. Aha, tu też jest. Sprawdzam teraz. Pyk. No i zapisałem. No o co chodzi? O co come on? Czy to można? Ech. O co chodzi? Tryb wstawiania. Odbicie wszystkiego. Tryb wstawiania pojedynczo. No to tak chyba. O nie, no nie da się. Co ja tu źle zrobiłem?
Ej, bo mi wyskakuje błąd przy zapisywaniu mapy. Dobra, jak ogarnę, to się widzimy.